Kompania za mną! Marsz!
Rozpoczyna się przygotowanie do defilady. Pododdziały zajmą tak zwaną podstawę wyjściową do defilady, przemaszerują na miejsce, w którym rozpocznie się pierwszy rzut defilady, czyli rzut pieszy.
Cały czas towarzyszy nam Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego, którą dowodzi kapelmistrz major Mariusz Żelazek, a tambur majorem jest starszy chorąży sztabowy Tomasz Pieczka.
Nie miałem okazji jako żołnierz Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego uczestniczyć w takiej wielkiej defiladzie, ale pamiętam, z jakim przejęciem moi koledzy byli przełożeni, przygotowywali tą pierwszą wielką defiladę na Wisłostradzie. Coś, a nie, pierwsza była w Alejach Jerozolimskich.
Jeszcze w Alejach Jerozolimskich.
Jeszcze w Alejach Jerozolimskich.
To prawda, ale już tradycją stała się wielka defilada i bardzo dobrze na Wisłostradzie, teraz uzupełniona. Cały czas to przypominamy o paradę morską. Marynarka Wojenna Rzeczypospolitej Polskiej wystawia swoją dumę, swoje okręty i widzieliśmy zresztą na plaży na Helu mnóstwo ludzi, którzy również przyszli podziwiać tę paradę.
Żołnierze, jak i również sprzęt maszerują, maszerują przed, przed państwem, natomiast statki powietrzne oraz okręty biorą udział właśnie w paradzie. Taka jest różnica pomiędzy paradą a defiladą.
No może jeszcze, jeszcze wspomnijmy o tym, że okręty nie wypływają w morze, a idą.
Idą. Idą.
I raczej w obecności oficerów marynarki wojennej nie mówimy statki, prawda?
Tak.
Ale to zawsze, szanowni państwo, okazja do tego, byśmy trochę wojskowego słownictwa poznali i tych niesamowitych tradycji, które sięgają przecież najdawniejszych czasów.
Przedwojenne defilady odbywały się między innymi na Polach Mokotowskich. Pierwsza, jedna z defilad, którą komentowaliśmy, to była defilada na Śląsku,
To prawda, wielka defilada na Śląsku w Katowicach.
w Katowicach.
Pododdziały baczność! Na ramię! Broń! Prawo! Zwrot!
Za mną! Marsz!
Proszę Państwa, po usłyszeniu takiej komendy, jaką wydaje dowódca uroczystości, nogi same muszą ruszyć. Tu nie ma chwili na zawahanie. Doskonały oficer, dowódca uroczystości Marcin, pułkownik Marcin Kujawa.
Który jest dowódcą pułku reprezentacyjnego Wojska Polskiego.
Na co dzień dowódca Pułku Reprezentacyjnego Wojska Polskiego.
Widzimy niesioną przez żołnierzy różnych rodzajów sił zbrojnych tę olbrzymią flagę, którą przynieśli na te uroczystości prosto z nieba skoczkowie spadochronowi. Przypominamy, aż sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych i właśnie biało-czerwona widoczna teraz na czole defilady.
Na czele.
Na czele.
Czoło, a na czele idzie.
No i proszę, dziś będziemy się bardzo mocno koncentrowali na różnych sztuczkach i informacjach językowych.
Właśnie, jak Państwo zaobserwują, proszę zwrócić uwagę, może realizator to pokaże, w pierwszej czwórce wszyscy żołnierze zazwyczaj patrzą w prawo w każdej kolumnie, a jeden patrzy na wprost. No to jest jego funkcja. Każdy w wojsku ma swoją funkcję. To jest żołnierz kierunkowy w bloku, który musi utrzymać kierunek, odległość albo przed pocztem, albo przed kolejnym pododdziałem. A ostatni żołnierz na końcu kolumny, po lewej stronie jej, to żołnierz zamykający kolumnę, który też musi dopilnować, żeby ogon nie został gdzieś tam z tyłu.
To są drobne szczegóły, ale bardzo symboliczne. My, panie kapitanie, podczas tych defilad wielokrotnie powtarzamy, to już jest niemal re- refren czy mantra. Wojsko to system.
To system i jedność przede wszystkim. Tak, ale to system, dlatego nawet jak wcześniej rozmawialiśmy, nie ma indywidualności w wojsku. Wojsko działa na podstawie oczywiście regulaminu, ale przede wszystkim to, co wyróżnia nas od innych zawodów, to jest ta brać, że faktycznie jesteśmy w stanie się poznać w różnych, często bardzo trudnych warunkach i wtedy dopiero powstaje ta wspólnota. Dlatego wojsko jest doskonałym miejscem po to, żeby znaleźć się w gronie ludzi, którzy podążają w tym samym kierunku.
dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich przed nami. Gorąco pozdrawiamy wszystkich widzów z Podhala i przypominamy, że początki tej jednostki to są właściwie pierwsze tygodnie niepodległości. Legendarny pułkownik Andrzej Galica, rodowity góral i doświadczony już bardzo oficer Legionów Polskich, tworzy pierwsze oddziały na Podhalu. Początkowo zaledwie siedem kompanii strzeleckich, Ale to wszystko się błyskawicznie rozrasta.
No i charakterystyczne mundury Podhalańczyków, te peleryny, czapki, czy też kapelusze wzorowane na kapelusze góralskie.
Jest też już naszą tradycją, że jak idą Podhalańczycy, to cytujemy podhalańską przyśpiewkę, do dziś żywą w góralskich rodzinach. Na samym przedzie Galica jedzie, cztery tysiące chłopców wiedzie, cztery tysiące chłopców górali, hej ściupagami na Moskali.
Tak, i dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich jest, jednym z ty-, jest jedną z tych większych jednostek w Wojsku Polskim, które ma samodzielne bataliony i również wchodzi w skład osiemnastej Żelaznej Dywizji Zmechanizowanej.
Panie kapitanie, jak patrzę na mundury żołnierzy, czy część tych mundurów już jest tą częścią tego programu, tego, który przebija się w mediach, programu Szpej, doposażenia wojska?
Akurat w przypadku defilady, więc tutaj żołnierze chodzą w mundurach, które, które akurat jeszcze nie obejmują tego programu Szpej. Natomiast tak, program Szpej jest to e, ta innowacyjność na podstawie doświadczeń, czy to z granicy, czy z innych naszych działań, między innymi też w trakcie ratowania dobytku ludzkiego w, w trakcie powodzi. Rozpoczęliśmy procesy takie, które wzmocnią nasze wyposażenie, między innymi buty, kamizelki kuloodporne, hełmy, broń osobista, czy wyposażenie zaawansowane, między innymi właśnie chodzi tutaj o optykę. Dlatego program Szpej jest to bardzo szeroki program, który cały czas jest cyklicznie wdrażany.
Czyli rozumiem, że jest to program, który wprowadza nowe wyposażenie do wojska, ale wyposażenie, które jest według wojska najbardziej przydatne, sprawdzone i przydające się do danej funkcji żołnierza czy też pododdziału.
W chwili obecnej trwają również procesy jeszcze testowania tego sprzętu. Wiele jednostek, między innymi moja brygada też testowała kamizelki. Zazwyczaj ten sprzęt trafia do jednostek bojowych, które realizują zadania czy to na granicy, czy między innymi właśnie podczas powodzi. Dlatego wojsko musi mieć teraz, troszeczkę zmieniła się, że tak powiem, na przestrzeni lat spojrzenie na nasze wyposażenie i skupiamy się przede wszystkim, żeby to, co my mamy, żeby było dostosowane do nas, a nie żeby otrzymywać produkty, które po prostu mają takie być.
Widzimy kolejne pododdziały wystawione wcześniej już przemaszerowały przez siły powietrzne. Później obserwowaliśmy marynarkę wojenną, która obecna jest w dwóch miejscach. Cały czas to przypominamy, bo to wielkie, wielkie wydarzenie.
Właśnie macierzysta jednostka pana kapitana, który nas informował o tym, co się będzie działo na morzu, czyli trzecia flotylla okrętów wojennych.
W pododdziałach, które maszerują, tak.
A tu znowu jesteśmy na Helu. O, ważna rzecz, szanowni państwo, to nie jest żaden błąd techniczny. Całe wydarzenie, to gigantyczne wydarzenie, współprodukujemy z Ministerstwem Obrony Narodowej, za co jesteśmy wdzięczni, bo możemy Państwu pokazywać niesamowite ujęcia, zarówno defilady w Warszawie, jak i tej parady przy Cyplu Helskim. I w momencie, kiedy pojawiają się te zdjęcia czarno-białe, mogą Państwu przywodzić na myśl obrazki, które widzimy z wojny w Ukrainie. I to nie jest przypadek.
Tak, w przypadku statków powietrznego, który teraz jest nad państwem, jest to Bayraktar, który jest legendarny Bayraktar, który jest z dwunastej bazy bezzałogowych statków powietrznych, lecz transmisję dla państwa wspiera Wojska Obrony Cyber, a dokładnie Regionalne Centrum Informatyki w Bydgoszczy.
Już legendarny Bayraktar. Jeszcze raz w imieniu wszystkich naszych widzów na całym świecie wyrażamy wielką wdzięczność. To jest właśnie kamera zamontowana na dronie Bayraktar.
I ciekawostką za chwilę zobaczymy, że nawet będziemy widzieli statki powietrzne z dołu, a nie z góry, dzięki właśnie um, dzięki Bayraktarowi będziemy mogli obserwować, jak statki powietrzne będą przemieszczały się wzdłuż Wisłostrady, przelatywały wzdłuż Wisłostrady, właśnie ujęcia z góry.
Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Ministerstwa Obrony Narodowej i wszystkich żołnierzy zaangażowanych w tę transmisję, bo
I nie tylko tych, których tutaj widzimy, bo te kilka tysięcy zajmuje się logistyką, transportem, zaopatrywaniem w paliwo, bezpieczeństwem, ochroną.
tak,
My tu mamy najnowocześniejszy sprzęt, do, do niego nie zawsze możemy dopuścić obcych.
Tak, no to powtórzmy, cztery tysiące żołnierzy zaangażowanych w tą defiladę, ale fizycznie tych, których widzimy, natomiast tak naprawdę statystyki były podawane, że około ośmiu tysięcy wszystkich żołnierzy zaangażowanych, ale jestem przekonany, że to tak naprawdę każdy żołnierz Wojska Polskiego w większym czy mniejszym stopniu przyczynia się do tego, żeby dzisiaj Państwo mogli obserwować tak wspaniałe święto.
przed chwilą obserwowaliśmy dumnie maszerujących żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej i przypominamy, ci żołnierze służą między innymi właśnie w tym momencie od trzydziestego lipca na granicy zachodniej w ramach operacji Bezpieczny Zachód.
Zachodniej, wspierani przez żandarmerię.
Niemal pięciuset żołnierzy wotowców zabezpiecza naszą granicę zachodnią, podczas gdy na Podlasiu, na granicy wschodniej działa szesnasta Dywizja Zmechanizowana z Olsztyna.
Która niedawno zmieniła dwunastą Dywizję Zmechanizowaną. No i a teraz przed Państwem właśnie maszerują wojska Cyber. Yy, widzimy niebieskie yy, berety, jedyne dla tego rodzaju sił zbrojnych.
Pozwolą panowie, że raz jeszcze to przypomnę, bo to naprawdę robi wrażenie. W zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, nasi cyberżołnierze mierzyli się z ponad stoma tysiącami przypadków Cyberuderzeń na infrastrukturę wrażliwą, na instytucje państwa, a jeżeli chodzi o instytucje wojskowe, takich ataków było cztery tysiące dwieście. To oznacza, że ci wspaniali mężczyźni i wspaniałe kobiety co dwie godziny muszą przeciwdziałać cyberatakom na nasz kraj.
A teraz obserwujemy reprezentację naszych sojuszników, między innymi sztandar piątego Korpusu <clears throat> Armii Amerykańskiej, pododdziały rumuńskie, tak zwany Transylvanian Gepards z Rumunii,
Te nazwy jednostek są zresztą dość ciekawe, bo tutaj mamy Gepardy z Transylwanii, natomiast pododdział amerykański reprezentujący to Desert Rocks, co należałoby przetłumaczyć nieco sowizdrzalsko, pustynne łotrzyki.
Desert Rocks albo też pustynne łotry.
Ale są także z nami, tak jest.
Żołnierze francuscy.
Generalnie cztery pododdziały. Amerykanie, następnie Rumuni, których widzieliśmy, za nimi maszerują Francuzi, to jest pododdział sto dwudziestego szóstego Pułku Piechoty, a następnie zobaczymy pododdział Brygady Wsparcia Dowodzenia Wielonarodowego Korpusu Północny Wschód, reprezentowany przez setny Batalion Łączności z Wałcza.
Tak. No tak duża obecność sojuszników to dowód na silną pozycję Polski w NATO. Członkostwo od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli ćwierćwiecze zmian, modernizacji, percepcji społecznej, która się zmieniła przez ten czas. Dlatego cieszymy się, że również sojusznicy są z nami w tym dniu.
Warto też dodać, że podczas niedawnego szczytu NATO w Hadze właśnie nasi sojusznicy, między innymi za namową Polski, która pod tym względem jest liderem, zgodzili się stopniowo podnosić swoje wydatki na obronność do pięciu procent P K B. Maszerują kolejne pododdziały. Co chwila widzimy także kamery w kokpitach lotniczych, ponieważ, i tu nauczony już odpowiedniego słownictwa, powiem, że będziemy świadkami parady lotniczej, już nie defilady.
Dokładnie tak. Parada lotnicza to też jest szczególny element tego <clears throat> widowiska, bo to skoordynowanie statków powietrznych o różnych prędkościach, startujących z różnych lotnisk i one muszą precyzyjnie co do sekundy przelecieć nad miejscem defilady.
Ale zanim to nastąpi, widzieliśmy poczty sztandarowe, a tu już zbliżają się pierwsze helikoptery.
I znowu zdjęcia z drona.
Widzimy Bayraktar.
Znowu patrzymy okiem Bayraktara na zbliżające się śmigłowce A W sto czterdzieści dziewięć.
No i takie obrazy właśnie widzą dowódcy, którzy mają dostęp do tej informacji na polu walki.
Dlatego informacja. Informacja jest teraz tym najważniejszym często czynnikiem na współczesnym polu walki, żeby ta informacja nie tylko ją pozyskać, ale również w jak najszybszym czasie dostarczyć do wyższych przełożonych i jak najlepiej ją wykorzystać.
Zobaczymy nie tylko śmigłowce A W sto czterdzieści dziewięć, będą też między innymi wysłużone, ale wciąż skuteczne Mi siedemnaście. Ale zobaczymy także słynne Apache, o których była mowa w przemówieniu prezydenta Karola Nawrockiego.
Teraz widzimy śmigłowce nad morzem.
A teraz już jesteśmy nad morzem.
Musimy dzisiaj uważnie obserwować, co się dzieje na ekranie, bo mamy czasami takie rozdwojenie miejsca.
Próbujemy to rozpoznać po błękicie nieba.
Dokładnie tak. No i oczywiście na końcu defilady pieszej szwadron kawalerii Wojska Polskiego. Konie już właściwie w Wojsku Polskim prawie nie funkcjonują jako konie bojowe, ale od paru lat funkcjonuje program wykorzystywania koni w Wojskach Obrony Terytorialnej. Z tego co wiem, to Brygada Lubelska W O T rozpoczęła to i teraz gdzieś powoli zaczyna to.
I świetnie to się sprawdziło na granicy, właśnie na granicy wschodniej, gdzie terytorialsi dzięki temu, że mogli na koniach dotrzeć tam, gdzie żołnierze w, powiedzmy w pojazdami nie mieli takiej możliwości.
I teraz widzimy te osławione Apache, o których była mowa w przemówieniu prezydenta Karola Nawrockiego.
Apache z pierwszej bazy lotnictwa wojsk lądowych w Inowrocławiu. Śmigłowce produkowane przez firmę Boeing zastąpiły wysłużone platformy Mi dwadzieścia cztery, ale również sukcesywnie będą je zastępować. Przede wszystkim Apache będą również do wsparcia wojsk lądowych przy działaniach, tak jak wcześniej wspominaliśmy, dążymy do tego, żeby informacja była jak najlepiej wykorzystana.